W tym odcinku zaprezentuję się Państwu husaria numer trzysta czterdzieści osiem na pięćset w wersji kolekcjonerskiej, numerowanej, oksydowanej i pozłacanej w kapslu soczewkowym. Jest jednym z bohaterów dzisiejszego odcinka, chociaż bohaterem drugoplanowym, niemniej jednak trafia ona na aukcję. Jeśli jakimś sposobem nie udało Wam się zdobyć wersji kolekcjonerskiej, to od złotówki jest licytowana pod tym filmem. W komentarzu napiszcie swoją propozycję. Najwyższa propozycja cenowa oczywiście wygrywa. Aukcję kończymy za czterdzieści osiem godzin około od publikacji filmu o godzinie dwudziestej zero zero. Bierzemy pod uwagę oczywiście komentarze pod tym konkretnym filmem o naszej złotej wersji husarii. Powodzenia w licytacji. Cześć, z tej strony Pan Nacocito. Dzisiaj będzie króciutko. Do husarskiej rodziny dołączył żółty metal, husaria złota. Zaraz ją obejrzymy sobie bliżej. Myślę, że jeżeli chodzi o wyroby poprzednie, czyli właśnie bulionówkę i wersję kolekcjonerską z obrączką, już na pewno sporo wiecie, było dużo filmów na ten temat, także nie będziemy poświęcali temu w tym filmie więcej uwagi. Myślę, że przed drugą edycją Husarii zrobimy sobie przypomnienie odnośnie tego, jak powstawała pierwsza moneta z tej serii. Dzisiaj skupimy się na tej żółtej pchełce jednej dziesiątej uncji złota. Złota husaria przeważnie przychodzi w zwykłym kapslu, natomiast na specjalne życzenie dostałem Kwadratowe opakowanie z czarnym tłem, co bardzo dobrze kontrastuje z kolorem złota. Moneta jest bardzo, bardzo lekka, drobna. Rzeczpospolita Polska, dwa grosze polskie. Na wersji srebrnej bulionowej jest jeden grosz polski, trzy dziewiątkowe złoto, jedna dziesiąta uncji. Ym, nakład tej monety to pięć tysięcy sztuk. Trudno jest złapać ostrość na tą monetę. Dwa grosze polskie, Rzeczpospolita Polska, orzełek z herbem Wazów. I tutaj mamy nawiązanie do srebrnej bulionówki, a mianowicie husaria w natarciu, dwie postacie, husaria, krzyż oraz z angielskiego hussars. Rant jest gładki, stylistycznie nawiązuje do srebrnej uncjówki, tą formą zmatowienia na monecie. Z tyłu przebija się troszkę, troszkę lustra. Po konsultacjach na S T T M słuchałem tam propozycji, przedstawiałem je dalej w Srebrnej Uncji, bo oczywiście to ona jest producentem. Dodano rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci, no i zdecydowano się na nakład. Nakład jest pięć tysięcy, taki sam jak był w przypadku monety srebrnej, bulionowej. Jest to ewenement, jeżeli chodzi o polski rynek. Prywatna inicjatywa, <clears throat> sam sposób jakby dystrybucji tego metalu też jest no, rzadki, ponieważ jest to moneta limitowana, która może zostać stworzona tylko i wyłącznie na wyraźną prośbę osoby przekazującej mm, y, kruszec do przerobu, czyli w ramach, w ramach przerobu. Trzeba by było mieć sto gram złota, aby móc zlecić wybicie właśnie złotej husarii. Jeśli chodzi o efekt końcowy, ta moneta ma coś w sobie. Nie jest idealna, zresztą tak samo jak pierwsza srebrna uncjówka. Myślę, że jest sporo jeszcze do poprawy, więcej detali będzie widocznych, natomiast to chciano, żeby nawiązywała do srebrnej uncjówki, dlatego też jest tak, a nie inaczej.
Jak widzicie, zdarzają się ryski. Tutaj jest niewielka rysa. No ale generalnie jak na polskie złoto produkowane w Polsce dla, dla Polaków z pomysłem od widzów różnych kanałów na YouTubie, to wygląda to całkiem, całkiem nieźle. W tym momencie ważą się losy, czy będzie to moneta, która będzie pojawiała się przy każdej husarii, czy będą po prostu złote odsłony. Zobaczymy, jak, jakie będzie zainteresowanie tą oto pierwszą z serii. Jeśli tak, niewykluczone, że będzie to pierwsza złota seria z prywatnej inicjatywy w Polsce, zmieniająca wizerunek co roku. Limit jest pięć tysięcy, uważam, że limit jest duży, mógłby być mniejszy. Natomiast najważniejsze jest to, że producent zobowiązuje się, że nawet jeżeli ktoś zgłosi się do niego z prośbą o przerób na husarię, a na liczniku będzie już pięć tysięcy, to po prostu takiej monety już nie przerobi. Kolejna, co dość ciekawa rzecz z Polski, co do jakości jeszcze na pewno będzie, jest miejsce do poprawy, to z całą pewnością. Tutaj widzimy, że jest nieco wytarty fragment monety. Raczej na rynku wtórnym trzeba tego szukać, ewentualnie u mnie, jeżeli jeszcze będzie jakaś moneta, ponieważ nieco większą ilość do przerobu przekazałem, żeby kilka tych monet trafiło jednak na rynek, żeby spopularyzować wizerunek husarii w złocie. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Najtrudniej jest zacząć, myślę, że to już mamy za sobą. Teraz będziemy tylko szlifować ten diament. Oczywiście w dalszym ciągu ja i S T T M jakby oferujemy swoją konsultację, pomoc w tworzeniu kolejnych wizerunków. To nie jest ostatnie słowo, oczywiście, jakie powiedzieliśmy. Prace dopiero się rozpoczynają. Zobaczymy, dokąd ta droga prowadzi. Bardzo śmieszny mały pieniążek, przenoszący dużą wartość. Osobiście uważam, że właśnie jedna dziesiąta, ewentualnie jedna czwarta to są te, te wagi. Chociaż słyszałem, że jedna dziesiąta uncji jest dużo łatwiejsza do zbycia.
Jedna uncja również jest łatwa do zbycia. Natomiast z punktu widzenia preperskiego, przygotowania na trudne czasy, jakoś bliżej mi do tej jednej dziesiątej uncji. Na tej złotej pchełce niemalże kończy się historia pierwszej edycji Husarii. Został nam tylko jeszcze preview mark S T T M, który lada moment się pojawi. On będzie w mocno limitowanym nakładzie, także będzie prawdziwym rarytasem na rynku. O tym na pewno również też będzie na moim kanale informacja. Mam nadzieję, że też inne kanały YouTube podejmą się filmów. Od dawna nie miałem złota w rękach, także jest to miła odmiana. Wiecie, pierwsze kukabury, pierwsze pandy też nie były najwybitniejszymi monetami z serii. Także liczę na to głęboko, że zainteresowanie tą pierwszą edycją będzie na tyle duże, że będzie okazja do pokazania lepszej jakości na kolejnych monetach. Z rzeczy, które warto podkreślić przy okazji tej złotej husarii, jest chociażby to, że tutaj mamy jeden grosz polski, a tutaj mamy dwa grosze polskie na jednej dziesiątej uncji, co nam daje stosunek jeden do dwudziestu. dwadzieścia uncji srebra jest równowarte jednej uncji złota. I nie jest to przypadkowe, akurat miałem okazję osobiście zapytać w srebrnej uncji, czy jest to celowy zabieg, ponieważ wydaje się, że jest to dosyć, dosyć duży, duży, dosyć duże ym, ratio, duży stosunek. Natomiast twórcy W ich ocenie jest to dość naturalny stosunek i uważają, że jeszcze taki stosunek zobaczymy. dwadzieścia. Aktualnie przypomnę, że jest to osiemdziesiąt osiem, stosunek ceny złota do ceny srebra wynosi osiemdziesiąt osiem. osiemdziesiąt osiem uncji srebra jest potrzebnych, by kupić uncję złota. Sprawa wydała mi się o tyle ciekawa, że postanowiłem sprawdzić, jak to wygląda u czołowych producentów metali szlachetnych na świecie. I tak, y, największe, y, największe ratio jest w przypadku Perth Mint. Kangur złoty to sto dolarów, kangur srebrny to jeden dolar. W przypadku Arki Noego stosunek jest identyczny, stuwa, złoto pięć, pięćdziesiąt tysięcy, srebro pięćset. E, lecąc dalej w dół mamy wiedeńskiego Filharmonika, e, gdzie moneta złota to sto euro, srebrna półtora, co nam daje, co nam daje stosunek sześćdziesiąt sześć przecinek sześćdziesiąt sześć. Trochę szatańsko, ale, ale jednak. Następne w kolejce już z mniejszym ratio jest U S Mint, czyli amerykański orzeł. Złoto to pięćdziesiąt dolarów, srebro to jeden dolar, czyli mamy tutaj relację pięćdziesiąt do jednego. I dopiero tutaj tak naprawdę mielibyśmy właśnie husarię, która prezentuje stosunek jeden do dwudziestu. Wydawać by się mogło, że jest to życzeniowe, natomiast nie do końca, ponieważ Royal Canadian Mint, czyli producent liścia klonowego, wersja złota to pięćdziesiąt dolarów, a wersja srebrna to pięć dolarów, co nam daje stosunek złoto do srebra na poziomie dziesięć. Często przy nadawaniu nominałów na monetach widać niekonsekwencje i na przykład cztery razy jedna czwarta uncji złota to czterdzieści tysięcy dram, a jedna uncja w jednej monecie to pięćdziesiąt tysięcy dram. Tak jest w przypadku Arki Noego. Podobnie zresztą wyglądała sprawa przy brytyjskiej Royal Mint, gdzie inny nominał był niekonsekwentny, nominał był na dwu-, dwóch uncjach i dziesięciu uncjach. To się po prostu nie dodawało, nie zgadzało się. Em, Także myślę, że nie można do tego przywiązywać jakiejś wielkiej wagi. Osobiście gdybym miał obstawić jakiś stosunek, najniższy stosunek, jaki zobaczymy w najbliższej dekadzie, obstawiłbym trzydzieści pięć do jednego. Dajcie znać w komentarzu, jak bardzo się ze mną nie zgadzacie. O husarii na pewno jeszcze będzie głośno, także do usłyszenia wkrótce. I mamy rodzinę w komplecie. Prawie w komplecie. Powodzenia w licytacji.